20 maja obchodzimy Światowy Dzień Metrologii, ustanowiony w roku 2000. Przy okazji tego święta sprawdzamy, co nowego w sprawie budowy Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar. Przypomnijmy, że projekt Kampus zakłada budowę laboratoryjnej bazy badawczo-wdrożeniowej, która pozwoli na efektywne i profesjonalne prowadzenie prac rozwojowo-badawczych, co bezpośrednio wpłynie na intensyfikację współpracy pomiędzy sferą badawczo-naukową a przedsiębiorstwami. Będzie miało znaczący wpływ na rozwój miasta i regionu. Kampus laboratoryjny zostanie wybudowany u zbiegu ulic Wrzosowej i Alei Popiełuszki. Będzie to największa inwestycja z tej dziedziny od wielu lat w skali ogólnopolskiej. Inwestycję realizuje konsorcjum, w skład którego wchodzi Politechnika Świętokrzyska jako partner badawczy i Główny Urząd Miar, czyli Skarb Państwa, jako partner wiodący.
W czerwcu odbędzie się już otwarcie ofert, ponieważ oferty już wpłynęły do konsorcjum. No, liczymy na to, że już stanie się to, no bo wiadomo, jest to bardzo duży przetarg, więc można się liczyć z różnymi kwestiami, z różnymi odwołaniami, więc pewnie to trochę potrwa. Natomiast jeśli chodzi o miasto, to w tej chwili przed nami jeszcze jest jedna uchwała na sesji 18 czerwca, która będzie polegać na przedstawieniu radnym propozycji zamiany udziału tego w pierwszym etapie budowy GUM-u dla Politechniki na działkę Politechniki przy ulicy Warszawskiej.
Miasto Kielce przekazało na potrzeby realizacji inwestycji około 13 hektarów gruntu o wartości niemal 37 milionów złotych. Budowa ma rozpocząć się w 2021 roku i będzie realizowana w co najmniej dwóch, a może nawet w trzech etapach.
Pierwszy etap, czyli ten, na który przetarg jest rozpisany teraz, opiewa na kwotę z około 160 milionów, z czego część budowlana to około 90, a reszta to część laboratoryjna, no plus wartość naszej nieruchomości około 37 milionów. Także wszystkie strony coś od siebie dają, tak żeby powstała w Kielcach no, największa inwestycja metrologiczna od co najmniej pół wieku.
Zakończenie pierwszego etapu planowane jest na 2022 rok.